Hej, witam wszystkich. Słuchajcie, e, nagrywam ten film na spontanie, Midnight Pantera, jak teraz widzicie, za chwilę wam e, włączę ten filmik. E, biegłem jak zawsze na Banutę z rana. Widzicie, że jest po siódmej. Nawet dobrze nie ustawiłem O B S-a, aby to nagrać, no ale tak długo oczekiwany mount, że, że nareszcie go mam i, i no i się bardzo cieszę. Słuchajcie, zaraz zobaczycie, poleciałem, włączę ten filmik, poleciałem z powrotem na, do D P, aby kupić Music Boxa i jak najszybciej z powrotem, aby ujarzmi, ujarzmić Midnight Panterę. No moim zdaniem jest to jeden z najlepszych mountów w Tibii. Bardzo długo oczekiwany przeze mnie. Miałem tam trzy miejsca, bo są, ona występuje w trzech miejscach na Banucie i tak sobie myślałem, no może, może jednak w końcu ją zaatakuję, ale przed dziurą, przed wejściem na dół zauważyłem panterę, wróciłem się z powrotem do depo, no i śliczna niespodzianka, mam ją, także, także bardzo się cieszę. Film spontaniczny, spontaniczna pantera i, i nawet nie byłem przygotowany, widzicie na, na filmiku przy panterze, że, że, że są jak jest, w ogóle kamera nie była załączona, no ale wszystko ogarnąłem, to tak i filmik jest, ja jestem zadowolony. Ach. Słuchajcie, jak wam się ten filmik podobał, łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, za co dzięki, szacunek, pozdrawiam, do następnego, hej.